Druka. Drewniane klamki do pomieszczeń do różnych celów są wystarczająco drogie. Zbuduj dom z pianki z własnymi rękami. Instrukcje, technologia, projektowanie domów z bloków piankowych. Do budowy domu o niskiej liczbie kondygnacji korzysta coraz więcej osób. Jak izolować drzwi wejściowe? Izolacja drzwi wejściowych przyczynia się nie tylko do minimalizacji utraty ciepła, ale także głosy plus głos. Głos przeciwko. Rynek krajowy jest nasycony różnorodnymi materiałami do wykończenia sufitu, oferując konsumentowi wiele opcji. Może to być plastik, drewniane, metalowe panele lub systemy zawieszone i napięcia. W każdym przypadku każda powłoka, w ten czy inny sposób, pełni funkcję dekoracyjną. Istnieje jednak materiał, który łączy przyjazność dla środowiska, łatwość instalacji, niski koszt i trwałość. Porozmawiamy o piankowym panelach sufitowych, które ostatnio odzyskały swoją dawną popularność. Zawartość. Produkty piankowe są szeroko stosowane w budownictwie ze względu na ich wysokie właściwości techniczne i operacyjne. Dostępne są elementy dekoracji i dekoracji lokali. Mogą to być panele sufitowe, płyty docinkowe i gniazda, które służą jako dodanie lub są używane niezależnie. Produkcja piankowych paneli sufitowych. Należy od razu zauważyć, że piankowe panele sufitowe są najczęściej wytwarzane przez kwadratowy kształt o wymiarach 30 x 30 lub 50 x 50 cm. Rzadziej na rynku budowlanym oferuje się prostokątną płytkę. Zgodnie z technologią produkcyjną można je podzielić na trzy typy. Prasowane znaczniki są tutaj używane, w których układane są przygotowane płyty piankowe. Formularz przechodzi przez prasę, tworząc z przodu druk wzoru pomocy. Dzięki tej metodzie produkcji pozostaje szczegółowość materiału. Produkcja produktu jest możliwa tylko biała. Po zainstalowaniu płyt możesz nadać dowolny cień, pokrywając je farbą rozproszoną wodą, rozcieńczoną prawym odcieniem odcienia. Panele wykonane tą metodą mogą być laminowane w dowolnej palecie kolorów. Ta technologia pozwala wytwarzać produkt o dokładnych parametrach geometrycznych, dlatego powierzchnia sufitu jest prawie idealna. Ze względu na porowatą strukturę i grubość, do 8 mm, płyty mają przyzwoite właściwości ciepła i dźwięku. Wytłaczane dzięki tej metodzie główny surowiec poddawany jest obróbce temperatury. Piana topi się, a następnie pasek jest wykonany z powstałej masy, która później, poprzez formowanie terminowe próżniowe, zamienia się w płytki. W trakcie topienia materiału można dodać barwnik, który pozwala wytwarzać takie produkty w dowolnym schemacie kolorów. Mała porowatość sprawia, że U200B/U200 ten panel sufitowy jest bardziej trwały. Należy jednak wyjaśnić, że dzięki tej produkcji sprzęt należy skonfigurować tak dokładnie, jak to możliwe. W przeciwnym razie produkty mogą się okazać z odchyleniami wielkości, które niewątpliwie spowodują trudności w instalacji. Te produkty na wyjściu mają błyszczącą powierzchnię. Są one produkowane w szerokiej gamie wytłoczonych ozdób, z wyraźnymi wytłoczonymi wzorami, ze złożonym, czasem obszernym wystrojem. Bardzo łatwo jest opiekować się takimi paneli. Po przyklejeniu płyt wytłaczania szew między elementami jest dość zauważalny. Ponadto takich produktów nie można dodatkowo pomalować, ponieważ ich powierzchnia nie jest w stanie pochłonąć substancji kolorowanej. Zastrzyk. Ta metoda produkcyjna polega na przetwarzaniu pary głównych surowców określonych w formie prasowej. W rezultacie wychodzi odlewana płyta o białym kolorze o grubości 9 do 14 mm, która ma wyższą jakość. Cennymi właściwościami paneli sufitowych wykonanych w tej metodzie są właściwości odporne na wodę i szanowany hałas, co pozwala im zamontować je w mokrych pokojach, wanna, kuchnia i pokoje z cienkimi ścianami. Ten rodzaj płytek ma prawidłowe kształty geometryczne, głębszą i bardziej wyraźną teksturę. Podczas instalacji materiał tworzy pojedyncze płótno bez widocznych szwów. Zalety i wady pianki paneli sufitowych. Pomimo różnych technologii produkcyjnych waga płytek nie przekracza 200 g/m, co znacznie ułatwia transport, przechowywanie i instalację produktów. Picjowe płytki w procesie produkcyjnym są traktowane składnikami przeciwpyptowymi, które zmniejszają palność materiału. Dzięki temu płomień odbywa się nie więcej niż 4 sekundy. Ponadto podczas spalania polistyren zabezpiecza 8 razy mniej ciepła niż drzewo. Produkty wytwarzane przez wytłaczanie charakteryzują się opornością na roztwory alkaliczne, alkoholu i soli fizjologicznej. Mieszanki budowlane oparte na gipsach, wapnie, cementu, co pozwala im wykonać instalacje na powierzchni dowolnych materiałów. Jednak nie należy dozwolony kontakt z rozpuszczalnikami organicznymi, takimi jak benzyna, terpentyna, nafta, aceton. Produkty oparte na oleju i produkty lakierowe mogą prowadzić do deformacji i topnienia paneli z pianki. Nie można nie zauważyć bezpieczeństwa materiału w planie środowiskowym, w którym wskaźnik toksyczności nie przekracza 0,27 mg/m, co jest w pełni zgodne z istniejącymi normami. Panele piankowe nie są podatne na rozkład i tworzenie pleśni, wytrzymują szeroki zakres temperatur. Współczynnik izolacji termicznej przekracza wskaźnik drewnianych produktów, nie wspominając o takich materiałach jak cegła lub beton wzmocniony. Możesz zamontować takie produkty w prawie wszystkich pokojach dowolnego celu.
ale tylko z niezawodnym systemem wentylacji. Znaczącą zaletą piankowych paneli sufitowych jest ich niska cena i duży asortyment. Jedyną wadą tego materiału do skierowania się jest jego nieodpowiednia dla drogich wnętrz lub lokalu ozdobionych ultramodernalnym stylem. Chociaż dziś producenci próbują rozszerzyć asortyment produktów wytwarzanych w jak największym stopniu, gdzie każdy konsument będzie mógł kupić panele do smaku. Jak wybrać piankowe panele sufitowe? Po pierwsze, przy zakupie należy zbadać geometryczny kształt produktu. Narożniki powinny być ściśle równe 90, krawędzie płyt są równe, bez zagłuszania i zaokrąglania. Takie warunki wyboru pozwolą na instalację, w której połączenia krawędzi będą niewidoczne. Gęstość i grubość panelu sufitowego powinny być takie same na całej powierzchni. Platanie krawędzi jest niedopuszczalne. Jeśli kupowany jest wytłoczony produkt, weź go za rogiem i lekko potrząśnij. Jeśli nie jest zepsuty, oznacza to, że technologia produkcyjna nie została zepsuta. Ulga na kuchence powinna być taka sama, a ozdoba, rysunek, jest czysty, bez rozmycia. Oczywiście w produktach wytwarzanych przez wytłaczanie wygląd jest najbardziej atrakcyjny. Jednak podczas pracy ich połysk może stać się bardzo nachalny. Taki produkt jest w stanie odwrócić uwagę od głównych elementów sytuacji. Właściciele kuchni małych obszarów powinni zachować ostrożność przy wyborze tego materiału, szczególnie jeśli pokój ma słabą wentylację, a także nie ma ekstraktu. W tym przypadku ciepłe powietrze wydobywające się z pieca stagnacji pod sufitem, co doprowadzi do penetracji tłuszczu na porowatą powierzchnię panelu sufitowego. Po chwili produkt zmieni żółty i straci kształt. Obliczanie wymaganej liczby paneli na suficie. Obliczenie materiału można wykonać na dwa sposoby. Pierwszy sposób: na papierze powierzchnia pokoju jest narysowana do wklejania paneli. Skala jest koniecznie zachowana tutaj, ponieważ piankowe panele sufitowe są zwykle montowane od środka sufitu, aby zacząć od przykątnej. Następnie konieczne jest umieszczenie materiału od środkowej części do krawędzi pomieszczenia z maksymalną dokładnością. Jeśli, gdy znajduje się w pobliżu ściany, pozostaje szczelina mniejsza niż połowa kuchenki, to jedna rzecz obejmie dwa takie obszary. Jeśli luka jest większa niż 25 cm, powinieneś wiedzieć, że cała płytka przejdzie do konsumpcji. Druga metoda obliczenia można również wykonać w sposób matematyczny, w którym długość i szerokość pokoju są podzielone przez wielkość płyt. Na przykład istnieje pomieszczenie o szerokości 4,5 m i szerokości 3,8 m. Zakupiony produkt ma wymiary 50 x 50 cm.
więc 4,5, 0,5 U003D9 płytek, 3,8, 0,5 U003D 7,6 płyt. Uzyskane wyniki są mnożone, w wyniku czego otrzymujemy ostateczną ilość materiału 68 całości. Nie ma znaczenia, jaką metodę zostało dokonane. Materiał należy kupić o 10 do 15% więcej. Jest to konieczne w przypadku błędnego cięcia lub deformacji produktu, ponieważ tak naprawdę nie chcesz biegać do sklepu, porzucając naprawy. Ponadto, jeśli po przejęciu minął pewien czas, być może ta kolekcja będzie już nieobecna. Wybór kleju przed przymocowaniem paneli sufitowych z pianki ważny jest, aby wybrać odpowiedni klej. Pracę tę można wykonać przy użyciu dobrze znanego bustilatu kleju poliwinylowego winylu lub, na przykład, PVA. Nie mają odpychającego zapachu, ale niestety suchą przez długi czas. Jeśli z jakiegoś powodu wybór spadł na takie związki klejowe, to, aby nie stać 10 minut pod sufitem, ostrożnie wspierając płytkę, zaleca się użycie angielskich szpilów. Utknęło je pod kątem produktu. Można również użyć uniwersalnych klejów, takich jak tytan, Mistrz lub Econaset. Polimer, który jest częścią prezentowanych opcji, pełni całkiem dobre właściwości kleju, ale sam chwyt trwa od dłuższego czasu. Na ich pochodzeniu moment jest pozytywnie inny, co w pełni spełnia jego nazwę natychmiast. Oczywiście jest trochę droższy i konieczny jest dodatkowo zakup pistoletu budowlanego, ale warto. Gruba konsystencja płynnych paznokci jest idealna do tych celów, szczególnie jeśli powierzchnia jest niedoskonała. Tutaj powinieneś przeczytać kompozycję. Nie powinien być rozpuszczalnika wśród komponentów. Mieszaninę kleju można przygotować niezależnie. Aby to zrobić, potrzebujesz kit polimeru, najlepiej akrylowego, który jest rozcieńczony wodą, aż okaże się gruba jak kwaśna śmietana. Na etapie kolekcji dodaje się mały PVA. Zaleca się ugniatanie podobnego rozwiązania w małych porcjach, aby nie miał czasu na stwardnienie w procesie pracy. Warto powiedzieć, że wytłoczony produkt jest łatwiejszy niż płytki wytwarzane przez wytłaczanie. Metody lokalizacji pianki paneli sufitowych ze zdjęciem z naklejenia płyt piankowych może wystąpić z rogu. Metoda jest istotna dla pokoju o idealnych parametrach, co samo w sobie jest rzadkością. Jeśli prace te zostaną przeprowadzone w typowym mieszkaniu, prawdopodobne jest, że podłużne szwy płytek zostaną przesunięte i będą wyraźnie widoczne od drzwi wejściowych. Zakwaterowanie może być przekątne. Ta opcja jest preferowana, ponieważ ta lokalizacja pozwala wizualnie zwiększyć pokój. Ponadto wszystkie wady, odetnij klin w kształcie klina płyt, trafi do ścian. Jeśli ktoś wydaje się być dla kogoś zbyt nudny i zwyczajny, możesz przykleić wielokolorowe płyty. Kilka połączonych odcieni jest wybieranych do kombinacji lub, odwrotnie, gra jest utrzymywana w kontrastach. Wybrane produkty są ułożone w postaci serpentynowej lub szachownicy. Aby stworzyć indywidualny projekt, panele są pomalowane farbą akrylową lub wodą rozcieńczoną odcieniem. Możesz pomalować całą powierzchnię sufitu lub tylko wybrane elementy w wymaganej kolejności. Czasami panele są przyklejone do ramy wykonanej z drewna lub metalu. Ta metoda jest bardziej odpowiednia dla zakrzywionych powierzchni. Projekt pozwala ukryć komunikację lub wykonać sufit o złożonym kształcie. Instalacja piankowej paneli sufitowych projektanci zaleca się w każdym przypadku, aby rozpocząć układanie materiału z żyrandola, otrzymując w ten sposób wyraźnie zbudowany wzór w środkowej części sufitu. Aby to zrobić, musisz narysować linię prostą z dowolnego rogu, przechodząc przez punkt, w którym znajduje się główne urządzenie oświetleniowe. Zwykle jest to żyrandol i z reguły nie znajduje się w środku pokoju. Druga linia powinna być narysowana prostopadle do pierwszego. W ten sposób dostajesz powierzchnię podzieloną na 4 segmenty, ale wcześniej przeprowadzane są standardowe prace organizacyjne nad przygotowaniem sufitu, w tym oczyszczanie z poprzedniej powłoki lub złuszczanie. Pamiętaj, że jeśli wybrano cienkie płytki, wówczas ciemne plamy będą przez nich widoczne. Dlatego lepiej jest przynosić powierzchnię co najmniej jeden czas, aby nadać jednorodny biały kolor. Starter jest obowiązkowy, który tłumi wzrost pleśni i grzyba, usuwa kurz budowlaną z powierzchni, co znacznie poprawia przyczepność. Następnie wykonywane jest oznaczenie sufitu, w którym przeprowadzane są prostopadłe przekątne, służąc jako przewodniki do paneli murowych. Po dokładnym sprawdzeniu dokładności kąta i równości linii można przejść do naklejki. Tutaj potrzebujesz minimalnego zestawu narzędzi, montaż, artykuły papiernicze lub zwykłe ostro zaostrzony nóż, ołówek, ruletka, miękka tkanina, płytki i klej. Etapy pracy nie ma znaczenia, w jaki sposób piece zostaną położone, równolegle do ścian, to znaczy z rogu lub z środkowej części sufitu. Po przekątnej, pamiętaj, że pierwsze 2 do 3 panele określają wygląd całej powierzchni. Dlatego należy zwrócić większą uwagę na właściwą lokalizację produktów z pianki zgodnie z oznaczeniami. Zwróć uwagę na strzały lub ciasne napisy przedstawione z tyłu płyt. Wskazują kierunek, w którym należy przeprowadzić styl. Jeśli nie ma nikogo, to natychmiast otwierając opakowanie, musisz je samodzielnie umieścić na przykład z prostym ołówkiem, ale w żadnym wypadku nie powinieneś używać znacznika. Istnieją dwa powody. Po pierwsze, w świetle dziennym panel znacznie różni się odcieniami od białego do głębokiego szarości. Jest to szczególnie grzeszone przez gładkie produkty. Po drugie, często znajdują się płyty, w których jedna z stron może różnić się od ułamka milimetra. Wydaje się, że jest to trochę, ale po ułożeniu 10 elementów biegnie do pół centymetra. Niewątpliwie nie będzie to konieczne mówić o doskonale nawet szwy. Dlatego jeśli przyklejesz panele piankowe ściśle w jednym kierunku, różnica będzie niewidoczna w pracy lub w końcowym wyniku. Z reguły klej jest nakładany punktowo wokół obwodu paneli. Aby uzyskać bardziej niezawodne utrwalenie przez skład kleju, można również odnotować przekątne produktu. Po tym, jak trzeba poczekać kilka minut, a dopiero wtedy przyklej piec. Sam materiał jest dość cienki, więc nie należy robić palcami, ale dłonią. Nadmiar kleju jest starannie usuwany przez tkaninę natychmiast po zainstalowaniu kuchenki. Następnie sprawdzana jest lokalizacja płyty. Powinna być ściśle równoległa do oznaczonej linii. W razie potrzeby dostosowanie umieszczenia panelu sufitowego. Kolejne panele są również montowane w ten sam sposób. Podczas układania produktów pod kątem klejenia odbywa się w rzędach. Jeśli wybrano opcję tam, gdzie instalacja zaczyna się od środkowej części sufitu, zaleca się przyklejenie dwa sztuk na przemian w każdym segmencie, to znaczy w okręgu względem żyrandola. W takim przypadku możliwe będzie unikanie zauważalnych przemieszczeń szwów. Podczas pracy ważne jest monitorowanie braku różnicy w wysokości produktu, co jest możliwe z powodu nadmiaru lub niewystarczająco grubej warstwy kleju. Po zarejestrowaniu wszystkich całych płyt, odległość do ściany jest mierzona, a wymagana część jest odcinana za pomocą noża. Każdy panel należy mierzyć osobno, ponieważ pokój często nie różni się odpowiednimi wymiarami. Jeśli między ścianą a całym panelem pozostanie nie więcej niż 15 mm, nie jest konieczne jej zamykanie. Tutaj się ukryje. Jeśli pod koniec instalacji paneli sufitowych wykonanych z pianki z własnymi rękami znaleziono szczeliny między płytami, nie powinieneś być zdenerwowany. Tutaj możesz ugniatać niewielkie kit i delikatnie zamknąć szczelinę palcem. Nadmiar mieszanki z produktu jest usuwany za pomocą mokrej gąbki. Takie płyty nie wymagają specjalnej opieki. Tutaj od czasu do czasu wystarczy produkty laminowane, aby wytrzeć wilgotną szmatką i mydłem. Inne płytki można odkurzyć za pomocą miękkiej dyszy. Alkohol pomoże pozbyć się tłuszczu, a małe zanieczyszczenia można łatwo usunąć za pomocą gumki. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz. Jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, Anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej, zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.